Siema, tutaj e, Strong chce zaprezentować swoją gierkę, którą sam wykonał. Tutaj w sumie oddam ci od razu głos, bo nie będę, to ja nic nie wiem o tej grze. Więc możesz ty zacząć.
Gierka jest generalnie w trakcie, gierka jest generalnie w trakcie produkcji. Chciałem też podziękować Fenkowi za to, że mogę się promować u niego na kanale. E, no cóż, e, gierka polega na tym, że tak naprawdę jest to takie połączenie troszkę Slay the Spire i troszkę czerpie z szachów. E, twoim zadaniem jest po prostu przejście całej mapki. E, jest wcześniej w fazie rozwoju generalnie, dlatego każdy feedback jest dla mnie bardzo cenny, ponieważ bardzo rzeczy tu, dużo rzeczy tutaj mogę dodać, mam też dużo rzeczy w planach.
<clears throat>
No i chciałbym to sobie rozwijać do przodu. No i teraz byśmy przeszli po prostu, Fenek, jak w ogóle pobrać tą gierkę i gdzie to można znaleźć, nie?
Dobra, to co mam robić? <laughs>
Dobra, czyli najpierw musicie po prostu sobie wejść na link, który gdzieś tam Fenek pewnie wrzuciłam na itch kropka i o.
No, będzie w opisie, fil- w opisie filmu będzie.
Tak, w opisie filmu będzie. Klikacie sobie coś takiego jak Download Now i wyświetla się takie pierwsza rzecz. Gierka jest generalnie za darmo. Można oczywiście do, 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 dodać jakieś, nie wiem, wsparcie, contribution dla mnie, dla, dla, jako dla twórcy. Natomiast jeśli chcecie całkowicie za darmo sobie potestować, to u samej góry macie no thanks, just take me to the downloads. Klikacie to. I teraz tak, wybieracie sobie, na jakim systemie to, to macie. Albo na Linuxie. Jeśli macie Linuxy, no to jednym z dwóch Linuxów musicie wybrać, w zależności jaki macie system.
Hmm.
A jeśli Windows, to pierwszy od góry, po prostu macie nawet taką ikonkę Windowsa obok tego. Klikacie, pobieracie. Zamykacie już sobie, można zamknąć tą, nawet tą stronę potem. No i wchodzicie do pliku, który się wam pobrał. Wyrzucacie go nawet na ekran, gdzieś na, nie wiem, gdzie, gdziekolwiek na ekran, gdzie to chcecie mieć, możecie sobie nawet w pobranych wypakować. To już jest dowolność. No i wypakowujecie to, bo to jest spakowany folder, ważne, żeby to było wypakowane.
Mhm. Hmm. Dobra, tutaj nie widzicie akurat, ale ja wypakowywuję, bo ekranu nie dałem. A, to po prostu wypakowuję. No i już jest zrobione w sumie.
Wchodzicie, klikacie installer najpierw, instalujecie, uruchamiacie sobie instalator. On się bardzo szybko instaluje, dajecie close.
O.
No i odpalacie sobie z folderu, z aplikacji tak naprawdę.
O.
Musicie potwierdzać. Generalnie dlatego się wam to wyświetla, ponieważ no to jakby jest to gdzieś tam nowa gra, jest to gra stworzona przez osobę prywatną, więc generalnie dlatego, więc się wyświetlają takie ostrzeżenia generalnie, że czy na pewno ufasz temu twórcy.
<laughs> Więc jest jak jest. No.
No i co? E, obecnie możecie, funkcjonalne są głównie tylko start i load game.
A jak to zmienię, to będę miał cały ekran, czy nie?
Można spróbować, możesz spróbować zmienić rezolucję na większą.
O, czekaj. Znaczy to się... Dobra, zostawię tak, bo się popsuje na tym, na O B S.
Natomiast re, re, rezolucje, rezolucje są generalnie w fazie testowej. No co, klikacie sobie start, krótka prezentacja, jak ta gierka wygląda w ogóle.
No, tylko czekaj, muszę coś ściszyć, bo wydaje mi się, że będzie za głośno.
Chill.
Gdzie to jest? Mm, muzyka.
Na mikserze głośności na razie działa ściszanie, przygłośnianie generalnie, więc sobie, przy, więc sobie możecie tam przyciszyć, przygłośnić to jak chcecie.
No właśnie.
E, wiadomo, opcja gdzieś tam pewnie w grze, żeby dostosować muzykę się niedługo bardzo szybko pojawi.
Czyli daję start, tak?
Tak, klikasz start. Pierwszy panel macie, to macie, tak jak w każdym roguelike'u, wybór swoich pionków. Macie kilka pionków do wyboru. Możesz sobie przeklikać losowe tak naprawdę. Jakie tam chcesz. Ops. Potwierdzacie swój wybór. Wchodzicie na mapkę. Eee, mapką sterujecie za pomocą strzałków, strzałek, strzałek. Obecnie jest to wersja, wersja tak naprawdę alfa, więc macie tylko jedną drogę, którą musicie przejść. Możesz sobie zjechać na, na, na samą górę. No i waszym celem jest dojście do ostatniej kropki i jej ukończenia. Eee, pod helpem się będzie wam wyświetla, się wyświetla wam dokładnie, co jednostki robią.
<clears throat>
Eee, no i klikacie na po kolejny każdy aktywny node. Obecnie są dwa, albo, fal, albo walka, albo sklep. Za każdą walkę dostajecie golda. W sklepie możecie kupować nowe jednostki. Kliknij sobie teraz fight.
Dobra. I co?
Macie na, na początku macie fazę rozstawienia, więc wybieracie sobie pionka i ustawiacie go w jednym, w trzech dolnych rzędach. Muszę to w sumie gdzieś dodać, żeby to było napisane na początku. No i kolejnego pionka wybieracie i tak sobie rozstawiacie całość swoich pionków. Po białych polach nie można chodzić.
Byle gdzie klikam.
Gdzie chcesz. Trzy, dol, trzy dolne rzędy.
No.
No i waszym zadaniem jest tak naprawdę dojście do y, albo zbicie wszystkich pionków przeciwnika w, w tak naprawdę czterdzieści tur, albo dojście królem, czyli kingiem, y, na ostatnie pole, y, czyli na górny pasek po prostu.
A można na przykład dochodzi, tym kingiem dojść bez zbijania czy jakichkolwiek pionków, czy się nie da?
Można dojść, można dojść, tylko king działa pod zasadzie, na zasadzie szachowego króla, więc generalnie jeśli na przykład przeciwnik gdzieś zacznie szachować, to nie może to pole wejść, prawda?
A on, ten przeciwnik, to jakie ma w ogóle ruchy?
Pod helpem to tak samo będzie wszystko, tutaj obecnie się nie wyświetlają te jakby ikonki, one się wyświetlą wam, myślę, że jak będziecie to pobierać już jutro będą te ikonki, bo mi zniknęły akurat o tym release, wcześniej, wcześniejsze były.
Aha, to nie wiem, które co robi.
E, tak, ten, na przykład ten, ten, ten pionek rusza się tak jak twój warrior, czyli e, przód, góra e, i na skosy.
Dobra, to powiedz mi po prostu któryś i...
Tylko na boki się nie rusza.
No. A ten?
No i się ruszyło. Ten się rusza jak konik. Monk się rusza jak konik.
No ciężko stwierdzić, gdzie on stoi. Tu? Dobra. Mam se chodzić, tak?
Tak.
A ten?
No i to jest, to jest, to jest wieża.
Wieża.
To jest szachowa wieża.
Mogę zmienić już, czy jak klikłem, to muszę ruszyć się?
E, ruszasz się. Nie ma na razie odklikiwania. Doda, to już jakiś feature, który wiadomo będę mógł dodać do gierki.
A jak na przykład pójdę tym, tu to zbije mi, czy nie?
No. Nie zbija ci.
Aha. No.
I teraz będzie już mógł zbić, bo na skosy zbija.
A, do tyłu też? Ja pierdzielę, to straciłem.
Tak. No.
Ale bez... Dobra, a ten jak chodzi?
No.
Na boki?
Na boki. Na boki, do przodu jeden po prostu. Wiadomo, z tym helpem, jak się przeczyta na początku, co robią jednostki, dużo prościej będzie. Nie wiem, dlaczego zniknęły właśnie te ikonki.
No dobra. No to... Tu nie. Tu. No i dobra, no se chodzę. <laughs> O, ej! Oszustwo, ja chciałem tu.
No, i on cię zbił.
No ale do przodu mnie zbił.
On, to jak twój warrior. Przód, tył i na skos.
Aha. Kurwa, tego też stracę. Nie.
Nie możesz go zbić. O, widzisz, akurat nie zbił A I.
Przegram to przecież. Dobra, A I to takie nie za bardzo.
Nie.
O kurde. A dobra, nie, jest git.
E, powiem tak, A I jest tak dostosowane, że masz czterdzieści tur, więc jak widzisz, cztery tury ci zostały.
O fuck, przegram. Nie, idealnie.
Nie. I dostałeś golda na przykład teraz trzydzieści siedem za tą walkę i kolejne walki. I w ten sposób wygląda cały gameplay loop.
Ale co, mam sobie kupować, czy co? Jakieś jednostki?
E, co, co trzecią walkę masz tak naprawdę shop. Więc walki się różne losują. E, tak jak mówię, ja nawet dzisiaj myślę, że dodam to, że ten help będzie działał tak, jak powinien działać. Nie wiem, co się, co się tam wydarzyło. E, teraz tak, te rakuny, e, już ci dokładnie powiem, daj se help, to już ci powiem dokładnie, który to jest.
Jak to, jak to bije?
E, to jest ostatni, ostatni pionek.
Trzy do przodu, albo jeden do tyłu i na skos.
Na skosy i jeden tylko do tyłu. Tak.
Czyli na, czyli na bok nie chodzi.
Na bok nie chodzi. Jeden do tyłu. Wieża jest O P tutaj generalnie.
No, widzę. Ej, wyłączyło mi się. Halo. No gra.
Się włączyło. Gierka?
<laughs> No. Czekaj, włączę jeszcze raz.
E, włącz ją, włącz ją na nowo i kliknij load game.
Coś się popsuło.
Load game kliknij.
Już miałem...
I masz przed fightem.
Prawie wygrałem. O, coś się wywaliło chyba. Gdzieś?
Coś się musiało wywalić, dobra. Ja to zobaczę. Daj start new game. Zobaczymy, czy będzie działać.
Dobra, czekaj. A gdzie to się...
Tak jak mówię, no gier, gierka ma jeszcze kilka takich mankamentów.
A gdzie się wychodzi? Tego.
X-em kliknij, całkowicie X.
X?
Całkowicie X. No.
A, że tak.
X, X. No.
Dobra.
I start new game po prostu. Jeśli wam coś z save'em się stało, uh, no.
To znaczy, że coś się popsuło.
Hops, hops.
Tak, to znaczy, że coś musiało nie tak wyskoczyć.
No teraz działa, okej.
No. Będę musiał zobaczyć to ten debugging console, który tam wyskakuje.
Dobra, to przetest przetestujemy jeszcze jedną postać. Tego nie miałem wcześniej.
Ten jest po skosach się rusza.
A jak goniec po prostu. Wieży se nie wziąłem, to lipa.
Jak goniec. Tak jak mówię, no gra jest we wczesnym dostępie, więc każde bugi, każde takie rzeczy to mi bardzo mocno też pomagają, bo jestem w stanie bardzo szybko je wyeliminować. A w momencie tak naprawdę, kiedy, yy,
Nie da się?
kiedy nie wiem o tych bugach,
No czemu nie?
to jest wtedy problem.
Czemu nie mogę zbić tego tam? Po skosie miało być. Ani tego też nie.
On chyba po środku jest.
No jak? Aha, że tu.
O. Nie, czekaj.
No tu się da? Nie. A tu? Też nie. Aha, muszę już tym się ruszyć.
Tak.
Teraz przegram znowu. Aha, dobra, whatever.
Królem, króla kliknąłeś.
A, dobra.
No już widzę, że muszę na przykład dodać takie.
Tyle się nie da bić?
No i da się.
To czemu nie mogę? A, dobra.
Królem.
Przegram to.
Nie możesz wejść na pole, bo to jest w zasadzie szachów. Ale teraz możesz zbić. No i do góry i wejdziesz.
You, you lose. <laughs>
Pola się musiało skończyć.
Dobra, ost...
Liczba turysów.
Czekaj. Wezmę sobie lepszych. Nie będę Warriora brał, bo jest bez sensu totalnie.
E, tu jest generalnie szansa na wylosowanie różnych pionków, więc e, nie zawsze, nie, nie zawsze może ci się ten knight wylosować.
Czekaj, Monk to wieża była, nie?
Nie, ten.
Nie.
Monk to, Monk to był konik.
Koń. A to była wieża.
To była wieża.
Dobra, oro robię. A czemu mam drugą misję, jak przegrałem pierwszą?
Nie, no pierwszą masz.
No jak? Są te rakuny są w pierwszej?
E, wa walki się losują.
Aha.
Walki się losują, więc generalnie obecnie są cztery dostępne archetypy walk i y, po prostu w miarę jak wejdziesz do każdą walkę i jed, jeden boss fight jest tylko dostępny, to ci się losuje jedna z kilku. Jeśli wszystkie już zagrałeś, no to się tak jakby odświeżają.
No. O kurde. Czym se pojechał? Da się? No, no nie da się.
Sprawdzę w logach, co tam się dzieje.
Coś nie dzieje, nie działa ten... No, aha, <laughs> no dobra.
Mówię, każde pobranie, każdy gdzieś tam test tej gierki też dużo daje e, pod względem tego, że mogę sobie potem...
<laughs> Sam król mi został.
G G jest generalnie z samym królem.
Nie da się ten?
Chyba że... A!
Łatwo.
<laughs> Łatwo.
Co?
Gener- generalnie no każde, każde pobranie, każdy gdzieś tam feedback do gierki mi ułatwia, no bo ja mogę skończoną ilość rzeczy przetestować, co nie?
A ten jak chodzi?
Związaną z tym. To jest, to jest, to jest koń, tak samo.
Koń?
Tak, to jest konik.
Aha, już wiesz, że klikłem. Nie, co ja klikłem?
Konia pierwszego klikłeś. O.
Czy... Aha, no to... Shit. Cie... Wiesz co musisz poprawić według mnie? Bo ja widzę, że o, te pionki, one między te pola jakby wchodzą, a nie na. I to jest mylące. Wiesz, o co mi chodzi?
Okej, bo ja, ja zawsze to patrzyłem tak w ten sposób, że to jakby te X-y to jakby ci wskazują to pole, nie tak jakby one są polem, tylko
Aha, a ja, a ja gram cały czas tak, że jakbym mógł na X-a co wejść.
X, X to jest pole, dobra.
Znaczy, według mnie to by było bardziej intuicyjne jakby co.
Dobra, no to to...
Tak ja uważam, ale no...
Dobra. Dlatego mastera muszę zobaczyć widocznie już.
Kuźde. Nie wiem, czym ja się ruszyłem.
Tak?
Nie pamiętam. A, tym, dobra. No, znaczy, bardziej dla mnie intuicja.
Cholera, będę musiał.
Ja wiem, o co, jaki jest zamysł, ale na przykład dla mnie bardziej to jest intuicyjne po prostu. Że, że na X-a, a nie jakby ten.
Jasne. No ja mówię, no.
No i co? Nie mogę strzelić tym. On jest jakby tak zbugowany. Nie wiem, dziwne. To normalnie powinienem móc zabić tego, nie?
Tak, teoretycznie tak.
No właśnie. Okay. O.
Mówię, dla, dla mnie jak taki bóg, to jak teraz wykryłeś, nie możesz pójść do przodu, bo jest pod szachem wtedy.
Shit.
A teraz możesz na przykład już go zbić. I musisz się ruszyć.
Dobra.
Ops. I teraz masz, o, doszli do shopu.
Dobra.
No i teraz możesz tak, masz dostępnego jednego rola, jakby ci się nie podobały pionki, co nie?
Gdzie jest ten roll?
Czyli na dole masz roll shop.
A tu.
No i możesz kupować to, co się wyświetla, co nie? Za golda. Masz ile kosztuje golda i ile e, ten.
I teraz mam siedem pionków?
Tak, tak, masz dodatkowe dwa pionki już teraz. Pokazują ci po prawej stronie.
No, no faktycznie.
Generalnie też dużo animacji jest w ruchu, bo korzystam z tych samych asetów do tego wszystkiego.
Ale oro.
No, wieża jest trochę O P obecnie.
<laughs> No chyba ta. No. Chyba s- No P S wieża.
Zawsze można, za, zawsze mogę, że tak powiem, jakoś to sterować, że nie, może nie być aż tyle wież, ale jeden też zły ruch i tą wieżę w pewnym momencie tracisz, co nie? Więc to jest kwestia już tylko balansu potem, jak yy, gdzieś jakiś tak, bo kupiłeś jedną.
Teraz mam dwie wieże w ogóle. A no ta. Aha, zapomniałem, że to tak lata. No dobra.
Tak, na skos.
No to gnoję.
Generalnie każdy pionek ma minimum jedno martwe pole, czyli takie, na którym po prostu nie, yy, nie, nie jest w stanie bić, co nie?
Nie da się. No, no, no. Co i tu bym mógł. O, to jest bez sensu.
No cóż.
Aha, do tyłu też.
No do tyłu też.
No dobra. No shit.
Myśl, ja myśl, myślę, żeby jakieś podświetlenie pól w tym momencie na przykład zrobić.
No, cokolwiek, bo tu ciężko trafić w pole, wiesz? Tak mi się wydaje, że ciężko jest trafić.
Nie możesz przeskoczyć przez białe. Białe to jest to jakby śnieg, co nie? I nie można przez nie przeskakiwać.
No co jest? Czemu nie mogę tu? Aha, bo ty muszę się ruszyć.
No, wybrałeś już go wcześniej.
No i powinienem teoretycznie...
Móc zbić, no.
Tu... Nie, nie mogę. Mi się wydaje, że to jest tak zbugowane, że on nigdy nie jest na linii do bicia.
Nie możesz.
Nie wiem, jak to możliwe, ale jakby był tu na przykład, to bym mógł. A nie mogę...
Pokaż ten ekranik, który ci się wyświetla konsola na przykład.
Który ekranik?
Generalnie jak macie jakieś błędy albo coś, no to tam cię otworzył te, ten na dole ekranik taki się wyświetlił, hop, tak.
Jaki ekranik? To?
No dobra, tu frame'y się animują. Nieważne. Nie wyświetlaj tego teraz.
Ja mogę tylko tu. Nie, gdzie mogę?
Możesz tak, nie, mógłbyś, podejrzewam, że pod tego jednego mógłbyś, hops i tu.
No.
No.
Popsute.
Czyli, e, siądę do, do tej wieży w takim razie. Do przodu, do, do góry, ale już nie starczy tur.
No dobra.
No, szybka prezentacja gierki, to jak mówię, no każde gdzieś tam pobranie i teraz nawet przy takiej gierce twojej szybkiej jest gdzieś tam dwa, dwa bugi widzę, których nawet nie zauważyłem grając, no na przykład, wiesz, testowałem inne pionki, testowałem dużo innych rzeczy i nie zauważyłem tego, co nie, na przykład tej wieży.
No. No.
Więc yy, każdy tak jakby, no.
Musisz... Znaczy... Znaczy według mnie najważniejsze jest to podświetlanie pól, na przykład jak sobie klikniesz pionka, gdzie sobie możesz kliknąć.
Żeby to, bo tak to jest mega mylące, bo ja na przykład myślałem, że na X-ach się chodzi, ale no widzisz.
No. Niestety. No.
No to jak to ogarniesz, to będzie już dużo lepiej według mnie, ale tak spoko, tak se poklikać.
E,
Według mnie spoko.
no, tak jak mówię, no to jest wczesna alfa, gdzieś tam, jak każda gierka, każdy zaczynał, też robi ją sam. E, więc tak naprawdę no, trochę, trochę to wymaga, ale każdy taki błąd, jak na przykład tutaj wykryty, no to raz, dwa i mogę go wyeliminować, nie?
No. No.
Dzięki czemu tak naprawdę gra się będzie dużo szybciej rozwijać, no i dużo szybciej będzie nowy content. Gdzieś tam w przyszłości są, wiadomo, dużo, now-, dużo więcej nowych pionków, nowe biomy, nowe, e, ten, nowi przeciwnicy, e, system artefaktów też jest dla mnie ważny, żeby go niedługo wprowadzić, no i umiejętności specjalnych tych pionków, że to będzie troszkę takie ponad, że okej, jest ta szachownica, ale na przykład, nie wiem, Monk będzie mógł fireballem strzelać, dajmy na to tak losowo, co nie?
<clears throat> No.
Dajmy na to na przykład, co nie? Dobra, z mojej strony chyba tyle.
Dobra.
E, są, są dwa linki, zapraszam tak naprawdę, czy do, czy do followowania na Patreonie, który będzie link, czy do właśnie sobie dodania do te, no tej gierce też do obserwowanych na itch kropka i o i e, śledzenia postępów, bo staram się regularnie to update'ować wszystko.
No, dokładnie.
Dzięki wszystkim, dzięki Fenek.
Także macie linki w opisie, także możecie sobie sprawdzać. Także dzięki za teścik i do następnego, siema.